Witam Was serdecznie z Miami. Zaczynamy tour numer 9. Właśnie jesteśmy pod American Airlines Arena i zaczynamy nasz tour. Sama hala położona jest naprawdę w przepięknym, malowniczym miejscu. Jest to bardzo miejsce jakby dołączone do samego downtown, więc można sobie bez problemu tutaj dojechać różnego rodzaju komunikacją miejską, nie ma z tym najmniejszego kłopotu. I zaczynamy informację o samej hali. American Airlines Arena to hala sportowo-widowiskowa położona, tak jak wspomniałem, w centrum Miami, wzdłuż zatoki Biscayne. Została zbudowana w 1998 roku jako zamiennik Miami Arena i zaprojektowana przez firmy architektoniczne Arquitectonica i 360 Architecture. American Airlines Arena oficjalnie została otwarta 31 grudnia 1999 roku, a koszt jej budowy to 213 milionów dolarów. Otwarcie zaingerował koncert Glorii Estefan, o czym mówiliśmy na live'ie, ona właśnie tutaj stąd pochodzi. 2 dni później, przepraszam, 2 stycznia 2000 roku Miami Heat rozegrało swoją pierwszą grę na nowej arenie, pokonując Orlando Magic 111-103. Przez 2 lata, od 2000 roku do 2002 roku, także korzystała z tej areny kobieca drużyna WNBA Miami Soul, lecz drużyna ze względów finansowych, głównie problemów finansowych, została rozwiązana. Hala może pomieścić 19 600 osób i jest zaliczana do jednej z największych atrakcji rozrywkowych w kraju. American Airlines Arena ma 2105 miejsc w klubie, 80 luksusowych apartamentów, 76 prywatnych boksów. Waterfront Theater to największy teatr na Florydzie, który mieści się na arenie i który może pomieścić od 3 do 5800 osób. Teatr można skonfigurować na koncerty, imprezy rodzinne, teatr muzyczny i inne przedsięwzięcia sceniczne. W dniu 10 września 2019 roku poinformowano, że American Airlines oświadczyło, iż nie odnowi swoich praw do nazewnictwa po wygaśnięciu umowy z końcem 2019 roku. Nowa umowa dotycząca praw do nazewnictwa ze sponsorem, która ma zostać ustalona, będzie obowiązywać przez 10 kolejnych lat od stycznia 2020. Także wygląda na to, że będziemy mieć nową nazwę areny od nowego roku, o ile umowa z American Airlines nie zostanie przedłużona. Lokalni reporterzy sportowi często określają arenę jako Triple A, czyli potrójne A. Arena jest znana z niezwykłej tablicy wyników zaprojektowaną przez artystę Christophera Jenneya. Ciekawostką jest, iż tablica zmienia kolory w zależności od atmosfery na samej arenie. W ramach umowy sponsoringowej American Airlines posiada gigantyczny samolot namalowany na dachu areny z logo American Airlines na środku. Projekt jest widoczny z samolotów startujących oraz lądujących na międzynarodowym lotnisku w Miami. Chociaż American Airlines przeszedł znaczny rebranding na początku 2013 roku, arena nadal używa starego logo linii lotniczych. Kolejną ciekawostką jest, iż linia lotnicza posiada również prawa do nazewnictwa dla innego miejsca NBA, innej areny NBA, a mianowicie American Airlines Center w Dallas. American Airlines Arena oferuje 939 miejsc parkingowych podczas meczów Miami Heat, ale bardzo dużo miejscowej społeczności, o czym wspomniałem wcześniej, dojeżdża na mecze komunikacją miejską, która ma bardzo dobre połączenie z samą halą. Arena była gospodarzem kilku finałów NBA oraz innych imprez sportowych, takich jak gala UFC czy Mistrzostwa Świata w wrestlingu. A w 2020 roku zaplanowany jest tutaj pierwszy mecz NHL, gdyż arena posiada także lodowisko, lecz lokalna drużyna Florida Panthers rozgrywa swoje mecze w Sunrise, które jest oddalone około o 30 mil od samego Miami.
W hali odbyły się także różnego rodzaju koncerty oraz odbywają się cały czas. Mianowicie występowały tu takie sławy jak Tina Turner, Celine Dion, Lady Gaga, Jennifer Lopez, Madonna, Maroon 5, Adele i wielu innych znanych wykonawców. To tyle z zewnątrz areny o głównych informacjach. Naprawdę jest to hala, jak dla mnie do tej pory, położona w jednym z najfajniejszych miejsc. Po pierwsze, Miami jest bardzo czyste, jest tutaj bardzo spokojnie, widać, że to jest dobra dzielnica, jest bezpieczna dzielnica, więc naprawdę hala i sama otoczka do niej wygląda co najmniej fantastycznie, jak dla mnie do tej pory. Zaraz będziemy wchodzić do środka i obserwować mecz Miami Heat, Charlotte Hornets oraz będziemy nagrywać materiały z środka areny. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia.